Patrzę. Natura sama. Siema wariaty, wariatki. Będziemy zbierać płatki róży. Już jedną, jak to powiedzieć?
Już jedną partię mamy zebraną.
Jedną partię mamy zebraną, dokładnie. Ładnie wyschła. Patrycji się spodobała. Pięknie pachnie. Patrycja poczytała, na co to jest. Także kontynuujemy zrywanie. Na razie zrywam całe łebki, a później będziemy to obierać. Pojedziemy też zatankować wodę, bo nam się kończy. No i przy okazji nazrywamy sobie lipy na napary, na zimę, żeby wysuszyć i żeby było.
Tak.
No ja działam.
Działaj sobie i... No i co? I takie naturalne rzeczy, póki jest sezon, to staramy się zbierać. A płatki róż do herbatki, super sprawa.
Dokładnie. Bardzo dużo witaminy C mają. Rozświetlają skórę, wyrównają kolor skóry. Także jak ktoś ma jakieś takie, nie wiem, przebarwienie.
To, co lubię.
Patrycja strasznie lubi takie rzeczy na skórę.
No ja ogólnie lubię dbać o wygląd wewnętrzny, zewnętrzny.
Ona to...
Bo od wnętrza się zaczyna jakby to, co jemy.
Dokładnie.
Na przykład jak ja sobie pozwolę troszeczkę z bardziej niezdrową żywnością, to u mnie od razu to widać na cerze. Także no tutaj jednak przykuwamy do tego uwagę.
No i chcemy być zdrowi, nie chcemy chodzić po lekarzach co chwilę, bo to w sumie lekarze teraz to jest temat rzeka, szkoda się nawet odzywać.
No lekarze przestali leczyć i tyle.
Dokładnie. Czytałem, że za niedługo sami będziemy płacić za leczenie, że Narodowy Fundusz Zdrowia nie ma pieniędzy. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale jak to w każdej bajce jest ziarko prawdy, nie? Więc lepiej zapobiegać, jak leczyć, ludzie. Pamiętajcie o tym.
Róża nazbierana. Mamy jej tyle. Teraz tylko musimy oberwać te listki, wysuszyć, no i przełożyć sobie do jakiegoś słoiczka. A teraz ruszamy po wodę i lipę.
Ale kurwa hasz.
Mateusz przedziera się przez chaszcze. Zobaczyć na lipę, czy no nadaje się do zbioru, czy już nie przekwitła.
Ta nie będzie.
Nie?
Przykwitła. To jest ileś rodzajów lipy. Niektóre wcześniej zaczynają, niektóre później. I ta ma na przykład też trochę brzydka jest, bo przy drodze.
Czekaj. Mhm.
No to pęda, to już kółka to się przekwitła, nie? Jedziemy dalej, zobaczyć, pojedziemy tam do góry. Jak nie, to tam takie drzewo było, to może mi się uda wejść na drzewo, to tam będzie. Lipa namierzona, teraz trudniejsza część zadania, muszę się wspiąć tam i jakoś ją zerwać. <laughs> Idę tu na dół i tam przy tych drzewach małych powinno mi się udać jakoś.
<laughs> Ja dopinguję z dołu. No zaraz zobaczymy, co z tego będzie. Ale właśnie tak chyba klimatycznie, co nie?
Jak tu fajnie!
Taki potoczek.
Tutaj? No. A ty nie skocz, bo ty będziesz z tamtej strony będzie.
No.
No klimacik fajny, taki duży chłód taki. Mam nadzieję, że nie będzie lipy. <laughs>
<laughs> Tylko uważaj.
Ważne.
No i okej, jak uda nam się zabrać lipę, a pewnie nam się uda, no to jej przygotowanie też jest banalnie proste. Czyli suszymy i pijemy sobie napary. One pomagają w bólach gardła, przy na przykład grypie też można spożywać, czy jakichś tam po prostu zakażeniach dróg oddechowych. Lipa też ma właściwości moczopędne, także osoby, które mają problemy z nerkami, muszą uważać na jej spożycie. No i możemy ją pić maksymalnie 3 razy dziennie. Jak?
Patrzę. Gdzie jest dużo jej? Bo ja stąd nie widzę tam. Tam, nie?
Tu jest jej dużo.
Ale tam nie przejdę, Patty.
No i też nad tobą.
Nade mną też będzie ciężko.
No.
Z dołu to się wydaje taki prosty.
Nie wiem.
Tu jest trochę trudniej. No i lipa.
<laughs>
Kurwa, z dołu się wydaje banalne zadanie.
No.
Aczkolwiek na drzewie to już nie jest tak banalne, ale jak to zrobić? Mi czacha dymi. Mi czacha patyk dymi, muszę ją zerwać.
Bo tu jest ładne.
No.
Niby tak kurczę blisko, a tak daleko.
Dokładnie. Tam nie wejdę, tu się boję, że to się złamie. Nic, jedziemy dalej szukać innej chyba. 1-0 kurwa dla lipy.
<laughs>
Chodź, napijemy się wody i skoczymy.
O tym myślałam właśnie, bo mi przygrzało to.
Tak.
To już przy wodopoju. Na razie wody nie nabieramy większej ilości, tylko się napijemy. I idziemy dalej szukać tej lipy.
Zgotowałem, ja już myślałem, że będę miał.
O, ja też myślałam, że się uda. Ale...
Woda idealna, temperatura.
No Jezu, ona jest przepyszna, taka od razu. Bo jak damy do lodówki, jest ciut za zimna, a stąd ma idealną temperaturę.
Mega. Trzymaj laska. Napij się.
Ogólnie jak Mateusz tutaj szedł, to żmiję widział.
Nie żmije węża.
Węża?
Ja nie wiem, co to było, bo się schowało. Nie wmawiaj. To są pomówienia.
Żmija żmii nie ugryzie.
Coś mi tam uciekło, tam w tamtą stronę poszło, a bardziej się wystraszyło mnie, jak ja jej. Może udać, pan.
Druga lipa namierzona. I tu Mateusz mówi, że może być lepiej.
Mam nadzieję, że będzie 1-1. Lipa kontra Mateusz 1-1.
<laughs>
O, będzie, już wiem, jaki będzie ten.
Tytuł?
Nie, jak to się tam...
Miniaturka?
Miniaturka, no. Lipa V Mateusz, VS Mateusz.
A, no.
<laughs> Idę na to, muszę przedostać się przez ten, ale fajnieśmy tu przyjechali, bo tu jest dużo drzew jagodowych.
Dobra.
Jeszcze spróbujemy, jak są jagody słodkie, to jutro pewnie przyjedziemy sobie jagód nazrywać.
Mhm. A tutaj szliśmy do bunkra.
Tak, muszę się przez te chaszcze dalej przedostać.
No, ale tu jest ścieżka jakaś, ktoś szedł tędy już, patrz.
No bo to ludzie lubią zrywać. Tam fajne są też jakieś te kwiaty.
No, ja idę za tobą.
To nie. Idziesz też?
No idę, będę cię nagrywać.
Tamta będzie luks, patrz. Dobra.
A ty toruj ścieżkę.
To stokrotki chyba są, to też się zrywa.
Tak, no.
Tego też muszę mi poczytać o tym i nazrywamy, zrobimy też co wysuszymy. Póki to jest, patrz, to trzeba to działać.
No, tak jak...
Patrz. A to jest miejsce. Idealnie rozkwitnięte jest. Jak pachnie. To nawet z ziemi by nazrywał, patrz. I tak chyba zrobimy. Chodź tutaj. Te kwiaty powąchaj.
Ja cię kręcę. Pachnie jak bez.
Nie widziałeś tego? Tak?
No.
Jak lipa może pachnąć jak bez? Lipa pachnie jak lipa.
No, ale mi bez przypomina.
Że jakie herbatki będą mega?
No. Super.
No tu fajnie, bo patrzcie. Tu normalnie ją sięgamy z dołu. Gałązki tylko poprzychylamy do koszyczka. Dobrze cię posłuchałem, że tu jak na bunkier mówiłeś, że jest.
No, a już mówił, nie, to nie będzie.
O.
A ja tak coś czułam. Moja orientacja w terenie średnia, ale nieraz mi się coś uda.
Udało ci.
Misja zakończona sukcesem. Szkoda, że kamera nie może oddać zapachu tej lipy. No a teraz jeszcze idziemy na jagody, bo tam Mateusz je wypatrzył.
Tam. Dwa drzewa tam są, tutaj też jest. Dostałem jedną jagódkę, no naprawdę smakuje jak mega. Jutro może będzie misja jagody. Weźmiemy wiadereczko,
Zgadza się.
drzewo i ogień. Ładny. Co to, motyl taki mały? No a tutaj macie babkę lekarską. Sama nazwa, lekarska. Tego nie czytałem. Tak samo suszycie, jak ktoś ma problem z tytoniem.
Mhm.
Suszycie, robicie z napary i ponoć odrzuca tytoń, że nie chce się palić papierosów. Renata, for you.
<laughs> I Mati.
Wiem, że oglądasz całe filmy, także na pewno to zobaczysz. Jak ja ci mogę nazrywać, daj znać w komentarzu, czy chcesz, nazrywam ci i wysuszymy. A twoim zadaniem będzie tylko wypić na parę i zobaczysz, rzucisz fajki. Au. Tak się dba o teściówkę.
<laughs> Chyba ją lubisz, jak chcesz tak o nią dbać.
No jak? A, te to będą. Pierwszy ja.
No. Ile tam kiedyś w telewizji mówili, mamuśka mi gadała? Stówkę za coś, jakieś czereśnie czy jagody.
No, pokaż.
Natura sama. Skosztuj.
Miodzio. W porównaniu do tych czereśni, co ty kupiłeś, to nie umywają się, a są
Lepsze, nie? Maciupkie takie, no.
maciupkie, nie? A tamte dwa razy większe i ciemniejsze, no.
Ale mniej smaku mają, nie? Wariaty, wariatki, au! Lipa nazbierana, płatki róży nazbierane, plecak wody uzupełnione, w domu przelejemy do buteleczki 5-litrowej. Jutro pewnie grzyby i zbieranie jagód, może wam to pokażemy, albo rowerki. Bum!